Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu Action. Na początek sprawdzimy sobie, co nowego pojawiło się w ofercie tygodnia i mamy bardzo fajne zasłony. Są bardzo lekkie, ponieważ mamy tutaj cienki materiał, więc nie zasłonicie sobie okna, ponieważ światło będzie się przebijać, ale będzie się ładnie układała. Do tego mamy ją do wyboru w kolorze szarym albo beżowym. Kosztuje ona 35 zł, a wymiary mamy tutaj 140 na 260. A u góry kolejna nowość i tym razem mamy tutaj zestaw trzech koszy w cenie 30 zł. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was przepiękną, ozdobną paterkę. Pojawiło się też sporo nowości do kuchni i jedną z nich będzie kamień do pizzy. Mamy też sporo nowości na jesiennych ozdobach. Pojawiły się już krasnale, a nawet lampki w kształcie dyni. A pod koniec filmiku będę miała dla Was nowe diamentowe obrazy oraz ciekawy fotel do ogrodu, więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki. I kochani, w promocji tygodnia mamy jeszcze poduszki na krzesła i na meble ogrodowe. I jak widzicie, one mają inne wzory, ale te same kolory, więc możecie sobie stworzyć bardzo ładny komplet. Poduszki na krzesła kosztują 14 zł i mają wymiary 38 na 38 cm. Natomiast poduszki na meble ogrodowe kosztują 25 zł i mają wymiary 40 na 40. A teraz mam dla Was przepiękną paterkę, która ma śliczny wzorek, do tego podstawa to jest lustro. Kosztuje ona 39 zł i do wyboru mamy ją w kolorze złotym albo srebrnym. A teraz mam dla Was kolejną paterkę, a bardziej taką podłużną tacę, która jest drewniana. Kosztuje tylko 9 zł. Wymiary mamy tutaj 38 na 16 cm i ona idealnie nada się jako taka podstawka pod świeczki albo pod stroik. Pojawiły się też rozkładane pufy, które są obite takim futerkiem a la baranek. Kosztują one 38 zł, a wymiary to 38 na 38 cm i one są bardzo podobne do tych, które mieliśmy w Pepco. A teraz przejdźmy sobie na kuchnię i na początek mam dla Was przepiękną szklankę, która nie dość, że ma podwójne dno, to jeszcze jest takie paseczki. Kosztuje ona tylko 12 zł i każda jest zapakowana w taki kartonik. A teraz mam dla Was hit. W Action pojawił się kamień do wypiekania pizzy i możemy go używać zarówno w piekarniku, jak i na grillu, więc hit. Do tego do kompletu mamy taki metalowy stojaczek, na którym możemy sobie ten kamień położyć, plus jeszcze nożyk do krojenia pizzy. Chociaż ja bym na tym kamieniu pizzy nie kroiła, zwłaszcza że w Action mamy dostępną bardzo fajną deseczkę do krojenia pizzy, którą Wam pokazywałam w ostatnim przeglądzie i do tego jeszcze ona jest tutaj obok.
A teraz, kochani, do kompletu do maszynki do waty cukrowej dojechała jeszcze gofrownica. Kosztuje ona 100 zł. Mamy tutaj miejsce na dwa gofry. Do tego ona ma wymienne wkłady i możemy sobie upiec takiego klasycznego gofra albo takiego okrągłego. Do tego u mnie była ona dostępna w dwóch kolorach, w kolorze zielonym i niebieskim, ale ciekawa jestem, czy pojawi się jeszcze w innych. Ładna by była taka w kolorze żółtym albo różowym. Pojawiły się też nowe futerkowe dywaniki, są bardzo miłe w dotyku, kosztują tylko 30 zł, wymiary mamy tutaj 60 na 90 cm i dostępne są w trzech kolorach. Oprócz różowego mamy go dostępnego jeszcze w kolorze białym i brązowym. Ale na dole jaką mamy perełkę, jest to dywan, który jest okrągły w kolorze białym, bardzo miły w dotyku, kosztują 100 zł, a wymiary mamy tutaj 133 cm. Kochani, sporo pojawiło się nowości na jesiennych ozdobach i na początek mam do Was takie malutkie figurki, które kosztują tylko 3 zł. Mamy tutaj malutką dynię albo taką podłużną i do tego jeszcze grzybki. Dostępne są też w czterech kolorach, ponieważ oprócz pomarańczowej i białej mamy je jeszcze dostępne w kolorze żółtym i brązowym. Sporo dodatków do stroików i ten zestaw mi się bardzo podoba, ponieważ mamy tutaj drewnianą dynię oraz liście i ten zestaw kosztuje tylko 6 zł.
Pojawiły się też lampiony w kształcie dyni, kosztują tylko 12 zł, są szklane. U mnie były dostępne w kolorze brązowym i zielonym. I bardzo mi się podoba, że miejsce na świeczkę, to jak widzicie ono tutaj tak wisi, więc ta świeczka nie będzie świeciła od dołu, tylko tak od środka. Fajnie to wygląda. A na dole, kochani, pierwsze jesienne krasnale, które kosztują tylko 28 zł. Mamy dwie wersje do wyboru. Bardzo mi się też podoba, że na tej czapce mamy tutaj wyhaftowane dynie. Ślicznie to wygląda i do tego ona w środku ma drucik, więc możecie sobie ją ustawić tak jak chcecie. A krasnale kosztują 28 zł. Pojawiły się też pierwsze jesienne świeczki, które są w szkle. Są dosyć spore, kosztują 25 zł. No i mamy tutaj zapach Pumpkin Spice. Na ogrodzie znalazłam jeszcze jedną perełkę jesienną i tym razem są to lampki, ale popatrzcie, jakie piękne, one są szklane, do tego dostępne są w kształcie żołędzia albo dyni, kosztują 24 zł i możecie sobie tutaj zobaczyć, jak one świecą. No w kamerze słabo to widać, bo w Action było dosyć jasno. One świecą takim delikatnym, ciepłym światłem. Kochani, ostatnio w Pepco pokazywałam Wam nowe zestawy potpourri, ale popatrzcie, co się w Action pojawiło. Mamy tutaj takie suszone kule, no świetnie to wygląda, kosztują tylko 15 zł. Jak na razie u mnie były dostępne tylko z jedną kolorystyką, taką kremowo-różową, ale wydaje mi się, że na dniach reszta też się pojawi. Mamy też takie zestawy suszonych ozdób. I powiem Wam szczerze, że większość nie wiedziałam, co to jest, ale ładnie wyglądają i one kosztują tylko 5 zł.
Oczywiście takie klasyczne zestawy potpourri również się pojawiły i są o wiele mniejsze niż te, które mieliśmy w Pepco, no i kosztują tylko 5 zł. Zapach mamy tutaj kwiatowy, ale te o wiele bardziej mi się podobają, ponieważ mają takie żywe kolory. A teraz mam dla Was najdroższą rzecz, jaką Wam kiedykolwiek pokazywałam w Action i jest to fotel do ogrodu. Kosztuje on 589 zł i mamy tutaj kosz, który jest zawieszony na takim stojaczku. No świetnie wygląda. Wymiary mamy tutaj 104 na 106 na 198. Jeśli chodzi o obrazek, to wygląda on naprawdę bardzo ładnie, ale wydaje mi się, że cena jest stanowczo za wysoka. A na koniec przejdźmy sobie na dział z rękodziełem, ponieważ mam tu dla Was kilka perełek. I na początek nowe diamentowe obrazy, które kosztują 17 zł. Wymiary mamy tutaj 30 na 30 cm i jak widzicie, one się różnią od tych diamentowych obrazów, które mieliśmy do tej pory, ponieważ mamy tutaj obrazy, które są ozdobione takimi dużymi diamencikami, więc kończycie go na pewno szybciej niż taki standardowy diamentowy obraz i do tego jest on śliczną ozdobą i jak widzicie, mamy też kilka wzorów do wyboru. Kochani, pojawiły się kolejne miniaturki i popatrzcie, jakie perełki tutaj mamy. Tym razem jest to taka malutka szufladka, która kosztuje tylko 35 zł. Mamy trzy wersje do wyboru, mi najbardziej spodobał się tajemniczy ogród. A na koniec, kochani, w Action pojawiły się zestawy Lego i są to oryginalne Lego, więc to warto podkreślić, ponieważ kosztują aż 53 zł. Ale jakie, kochani, mamy tutaj kwiaty i jak widzicie, sporo do wyboru. Akurat jak to nagrywałam, to był pan, który oglądał te zestawy i powiedział mi, że to jest normalna cena jak za taki zestaw, więc nie mamy tutaj żadnej promocji. Ale podkreślił też, że niektóre te zestawy są unikatowe, chociaż bardziej chodziło mu o te klocki, które znajdują się w niektórych zestawach. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Kochani, w opisie tego filmu zostawiam Wam link do ostatnich przeglądów. Ostatnio w Pepco mieliśmy sporo nowości, weszła nowa kolekcja, mamy też sporo nowości na ubraniach, więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownej soboty i do usłyszenia w kolejnym odcinku.